Serwus widzowie, dzień dobry, z tej strony Milky, to kolejny odcinek na moim kanale i dzisiaj jesteśmy w Minecrafcie i w dzisiejszym odcinku w mojej super ekstra masce, widzowie, chciałabym wam coś powiedzieć. Mianowicie zdradzić sekret, którego nie zdradzałam chłopakom, a powinnam, czyli sekret fioletowego mleka. Czekajcie, tutaj zdejmę tą maskę, żeby tak elegancko do was mówić. Tutaj raczej mi nic nie grozi. W każdym razie dzisiaj przejdziemy się do Paliona oraz do Dave'a, e, do Szczypsona chyba nie, bo go dawno nie widziałam. E, w każdym razie przejdziemy się do chłopaków, żeby pokazać im tą fioletową krowę, no i słuchajcie, no może oni mają jakiś pomysł co do tego fioletowego mleka i co do tego, co mam zrobić z moimi catnapowymi sercami, bo to jest naprawdę poważna sytuacja. Wy oczywiście zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, no i napiszcie, kto z was będzie na koncercie Paliona w Warszawie, ponieważ ja będę, także piszcie w komentarzach, kto z was będzie i nie mogę się doczekać, aż was kurczę zobaczę. Dobra, widzowie! Tak jest, tak jest, jest naprawdę bardzo, bardzo mocno. Ja cię kręcę jeszcze trochę i będziemy, słuchajcie, na koncercie w Warszawie razem. A i wpadajcie na Instagrama, ponieważ na Instagramie oczywiście relacja z backstage'u, z koncertu Paliona, więc zapraszam bardzo serdecznie. Dobrze, widzowie, idziemy w takim razie do chłopaków, musimy im wszystko powiedzieć i szczerze powiedziawszy, dawno nie widziałam Szczypsona. To jest trochę podejrzane. Z nim na pewno coś jest nie tak. Okej, czyli trzeba, słuchajcie, to ogarnąć. Trzeba znaleźć Szczypsona, ponieważ to jest ważne. Dawida ostatnio widziałam i w sumie Pawła też, także może pójdziemy najpierw do Dave'a, bo mam go najbliżej. Dave'o! Czy Dave jest u siebie w domu?
To!
Jezu, jak się wystraszyłam! No tu jesteś!
To!
Jezu, ja cię nie widziałam nigdzie, sorry. Dave, mam do ciebie...
To!
Mam do ciebie prośbę. Pójdziesz ze mną?
Zależy gdzie.
Wy... Yy... <clears throat> Dobra, chciałam coś zrymować, ale nie będę tego robił, bo to jest bardzo nieładne. Słuchaj, Dawid, pójdziemy do Pawła Paliona, ponieważ musimy iść po Pawła Paliona, bo ja chciałam wam coś powiedzieć, bo ja muszę się wam zwierzyć.
Eee.
Rozumiesz, jak moim przyjaciołom, po prostu dobrym i cudownym.
Znowu zwierzyć.
Tak, znowu muszę się zwierzyć. No tak, no bo mam problemy ze sobą, a raczej z Catnapem. Więc jest bardzo ciężko.
Dobra, mów co ci leży, mów co ci leży na umyśle.
Dobra, to słuchaj, powiem ci, co mi <laughs> leży na umyśle, ale najpierw muszę iść po y, P P, czyli Pawła Paliona, rozumiesz?
Aha, po P P. P P.
Tak, tak, tak.
Ej, a wiesz w ogóle, że on miał kiedyś ksywę, ja grał w nogę, ksywę P P, P P.
Gdzie ty jesteś? A, tu jesteś. P P?
Ja myślałem, że to chodzi o to, że wiesz, że od Pawła, że P P, że ten, a to chodzi od jego inicjałów, że Paweł Palion, że P P.
Aha. No tak, no ma to sens, nie? Większy bądź mniejszy, ale ma.
Ja tego nie wiedziałem.
Okej, Dawid, wow.
Ej, Paweł, jak to było?
Paweł Palion, P P! O, tu jest Pepe.
P P, P P, a co z P P?
Cześć, Pepe.
Ej, twoja ksywa Pepe, nie?
No ty jesteś Pepe podobno.
Wzięła się od tego, że to było P P, że Paweł Palion, że pierwsze litery, czy P P, że wiesz, że od tego piłkarza P P?
Że Pepe pan Dziobak. Czy Pepe pan Dziobak? Bo to też jest ten.
Nie, od Paweł Palion.
Ja nie mogę, to jest niesamowite, nie?
Aaaa.
Ja, ja to ostatnio rozkminiłem i tak mówię, ty, ty.
<laughs> Ale no, no, ja, ja też zawsze kojarzyłem to z tym piłkarzem takim, no.
Wow, ej, czyli ty jesteś Pepe, a ty jesteś Deka.
No.
Wow.
D...
Deka.
D... Deka.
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 Też brzmi jak jakiś piłkarz.
Trochę
Deka beka, ty.
Dobrze, ale co was sprowadza w maskach w ogóle?
tak, no.
Co się dzieje?
Muszę się, muszę się wam zwierzyć, chłopaki, muszę wam coś pokazać, ponieważ ukrywałam coś bardzo długo. Bardzo długo coś ukrywałam i muszę wam po prostu powiedzieć.
No pokaż go, no pokaż go.
Co ukrywasz?
No nie, no nie poka-, ale kto kogo?
Dobra, ty się boisz czegoś, opowiadaj, to jest coś
Kopa!
Chodźcie, chodźcie.
złego.
Chodźcie, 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 Pepa i Deka. Chodźcie, chodźcie, chodźcie ze mną.
Nie, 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 mów do mnie ten.
Co, Chen?
Mm, Myśliciel.
<laughs> Okej, myślicielu.
O, to jest moja nowa ksywka.
Okej, okej, panie myśliciel.
Albo nie, mentor. O, albo nie, czekaj.
Mentor. Chyba Mentos.
Geniusz.
<laughs>
Albo czekaj.
<laughs> Genius!
Albo lepiej.
Dawid, Dawid.
Arcyczłowiek.
Jezu.
<laughs> Ja nie mogę.
Homo sapiens, chodź.
Wybitny popkulturista, czy jakoś tak.
I co ty mówisz? Jakie ty słowa w ogóle wymawiasz?
Jestem inteligentny.
Słuchaj, ty chyba, chyba wypiłeś fioletowe mleko.
Egzegzo. <laughs>
Chodźcie, chłopaki, to jest ogólnie mój dom chwilowy. Jeżeli byście chcieli wybudować mój dom, mi dom nowy, to zapraszam, nie?
Witam!
Ale tak, chodźcie, chodźcie, chłopaki.
Ej! Ale się urządziłaś, kobieto, nic tu nie zmieniłaś.
<clears throat> Więc tak, no nic, ale tak, chodźcie na dół. I tak, ja bym chciała wam zaprezentować fioletową krowę. I w sumie to aż trzy fioletowe krowy.
Ej!
Fioletowej
Ponieważ,
Ej!
mućki!
tak.
Czemu one są fioletowe?
Czemu?
I tutaj, chłopaki, jest fioletowe mleko. I to wszystko za sprawą Catnapa, ponieważ,
Ale po co ci fioletowe
Ej!
uwaga, już wam tłumaczę, już wam
mleko? To co?
Ej!
Grimace Shake?
tłumaczę. Nie, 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 nie.
Przeginasz!
Słuchajcie, dobra, taka sytuacja. Pamiętacie, jak wypuściłam Catnapa z klatki i potem w ogóle się spruliście do mnie, że jestem najgorsza i okropna? Pamiętacie to?
Tak.
No było, było coś takiego.
Świetnie, no. No to ja właśnie to zrobiłam po to, żeby zdobyć przepis na fioletowe mleko. No i Catnap pierdnął w krowę. Krowa zamieniła się na fioletową.
Nie no, nie no, błagam, nie no, takie historie nie
No stój
We, fa, fa,
przejdą.
tu, no ale tak
Nie przejdą
fa, fa, fa,
było, to są,
takie
fa.
po, to są poważne
historie.
Nara, nara, nara.
sytuacje, tak było. No i to słuchajcie, no nie, no Dawid Deka, chodź tu, myśliciel, geniusz, e, arcykapłanie, zostań tutaj po prostu.
Nie, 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 nie. Jak miałaś mówić? O, okej.
<laughs> Arcykapłanie.
Mogę zostać, dobrze, wysłucham wasze modły.
Tak jeszcze, arcykapłanie.
Dobrze. <laughs>
Wysłuchajcie, co mam wam do powiedzenia.
Dobrze, więc kontynuując, no to to fioletowe mleko po prostu to jest najlepszy przysmak od Catnapa, okej? <laughs> Okay? Widzę, że cię to bardzo bawi, Paweł Palion.
Halo.
Ale dobrze,
A więc...
Nie, nie, po prostu w Grimace Shake z Catnapem się nie baw, bo ja nie wiem w ogóle czemu ty, ty się go słuchasz.
dobrze, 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 dobrze. Ale nie bój się, ja się go w ogóle nie słucham. Ja mam go w nosie, rozumiem, że go nie lubię, ale to po prostu stwierdziłam, że to jest potrzebne.
Fioletowe mleko, fuj, to pewnie to, to zepsute.
No właśnie, właśnie jest taki problem, że ja to wypiłam, nie? To fioletowe mleko, bo umierałam.
Pleśniałe mleko wypiła, nie.
Tak, no i mam teraz catnapowe serce, jakkolwiek to brzmi.
Zejdź niżej. Uznaj mą wyższość.
<laughs> Dawid, co wy robicie?
O. Dobra.
Co się dzieje?
I teraz tak.
Ale ja mam teraz problem, Dawid, bo ty...
Dzisiejsze kazanie to Deyv jest wybitną jednostką.
Okej, no.
Trzeba to powiedzieć wprost. <laughs>
Ej, ty masz takie ego po prostu, ja pierniczę.
Nie no, przecież ja sobie
<laughs>
To jest niesamowite.
żartuję, no Boże!
Nie, nie, szczerze, Dawid, ty po prostu jesteś...
Ja nie mogę, Emilia!
Nie, ty masz ego.
Nie wypowiadajmy się o ego, bo ty w tym temacie jesteś mistrzem.
Ty, twoje ego, ty, ty popatrz. Twoje ego ma, ma swoje własne ego tutaj, Dawid, ewidentnie. Ale dobra, niech będzie, więc y, słuchaj, Dawidzie oraz wasze ega. Ja bym chciała e, poprosić bardzo o pomoc, ponieważ...
No. Ej!
Na zdrowie.
Nie każ w mojej obecności.
<laughs>
Nie, czekaj, czekaj, Emilia, mówisz nam tu o jakimś mleku, jak się wypije, to co?
Co? Tak.
Coś się dzieje złego.
No ja mam katnapowe serca, a Dawid kiedyś też miał problem z sercem, prawda Dawid? Miałeś problemy sercowe?
<laughs> I to nie raz!
Ale nie
Ale nie, jeżeli chodzi o
Ale chwilę,
takie, ale nie takie, Minecraft, no
Minecrafta, miałem.
puenta jest taka, jest sobie mleko.
właśnie.
No.
Fioletowe mleko.
Ta.
Normalny człowiek by tego nie wypił. Milky nam powie,
No właśnie.
No bo...
przychodzi i mówi, że ma tu fajne mleko, fioletowe krowy i że pije te mleko. Co my
No właśnie.
Ale raz...
mamy z tym wątkiem zrobić?
I wypiłaś te mleko?
No bo mam katnapowe serca, ja nie wiem, co mam z tym zrobić, Dawid. A ty się znasz na sercach.
No ja się znam na sercach, ale, ale nie, ja się znam na swoim sercu i wiem, co mu, mi, mi pomogło wtedy, ale już tego nie, nie pamiętam w sumie.
No i co mam zrobić?
Ale słuchaj, ale jeżeli masz problem z sercem, to jest coś takiego jak kardiolog.
Aha.
Elo.
O!
Aha, i to tyle, to, to jest właśnie twoja recepta, tak?
Milky, ja nie wiem, jak ci pomóc z mlekiem wypitym, przecież nie...
A to tutaj, to tutaj, Dawid. No ale chodźcie tutaj, no gdzie wy idziecie? To jest sypialnia, tutaj
No Emilia, zakończyliśmy
Gene...
wchodzicie w ogóle.
rozmowę, tak?
No dobra, ja wam... No ale tutaj chodźcie, gdzie wy idziecie?
Kardiolog, tak?
Ja was chcę odprowadzić, chłopaki, no.
Aha, sorry. Mm, pomyliłem wnętrza.
Chodźcie, zapraszam, zapraszam, no widzę właśnie.
O. O, tędy, dobra.
Chodźcie, chodźcie, chodźcie.
Ej! Przeczytaj!
Ta, to z wczoraj, no nieistotne.
Przeczytaj.
No ten...
Dawid, jesteś super.
Gdzie nas prowadzisz?
Dobrze, że jesteś.
No i chciałam was zaprowadzić do domków po prostu, no. A wy gdzieś tutaj latacie, no.
A nas, nas od, aż
Chodźcie. Tak,
Ja nie mam domu, ja
odprowadzić!
tak, tak, no.
dalej szukam swojego miejsca na tej ziemi.
Okej.
Czyli wypiłaś mleka, źle się czujesz i jeszcze nas odprowadzasz, to miłe.
Tak, bo was lubię po prostu, no.
Aha, i właśnie, ej, Emilia, a powiedz mi tak.
Co?
Czy uważasz, nie?
No.
Czy uważasz, że ta lampa jest bardziej pomarańczowa czy żółta?
Mhm. Czemu wy mnie łowisz? <laughs> Ja się patrzę, co to za białe coś. Weź sobie tą wędkę, człowieku.
Idziemy, idziemy.
Uważam, że jest bardziej...
Nie od...
Ała, i ty mnie ciągniesz! Uważam, że jest czerwona.
Łowimy.
Ała, no przestańcie mnie łowić! Jesteście chorzy na głowę!
<laughs> Dobra, Emilia, ale ty chyba pomyliłaś adresy.
Dobra, wiecie co?
Mój dom jest tam.
Ała, no bo i Paweł Palion cały czas łowi na wędkę.
A, no ja już, ja już się odprowadzę, mi naprawdę, nie musisz.
I co?
Dobra, no to pa, Paweł Palion.
A, i mnie nie, a mnie nikt nie odprowadzi, tak?
Trzymaj
Fajnie.
Jezu, dobra.
się i uważaj na swój żołądek.
Trzymaj się, Paweł Palion. Trzymaj się, Paweł Palion. No, no, dobra, będę uważać. No, Dawid, już? Jest wszystko dobrze?
Co? Nie odprowadziłaś mnie.
Odprowadzone. No właśnie cię teraz odprowadzam, no.
Nie, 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 Emilia. Ja się już teraz sam odprowadziłem.
Proszę, panowie, przodem. Widzisz? Nie, ja cię odprowadziłam. Ewidentnie, ewidentnie, ewidentnie zostałeś odprowadzony przeze mnie.
Nie, nie, nie. Ja się już sam odprowadziłem.
Żegnam, pa-, żegnam, żegnam Deka.
Ja się już sam odprowadziłem.
Do widzenia. Przyszłam tutaj, widzowie, jeszcze, żeby zobaczyć, czy nie ma czasem e, czegoś, e, no, co, co tutaj pominęłam, ale wydaje mi się, że nie. Wydaje mi się, że wszystko jest w porządku, więc, e, więc spoko. No dobra, bo zawsze są jakieś po prostu jakiś tabliczek, skrzynek, książek, no wiecie, o co chodzi, bo czuję, że to jest potrzebne, no a słuchajcie, potrzebuję aktualnie jakiegoś wsparcia, co do moich e, katnapowych serduszek na przykład. O, dobrze, widzowie, słuchajcie, ważne, że wszystko opowiedziałam chłopakom, mam nadzieję, że oni jakoś mi pomogą w tej całej sytuacji, będzie wszystko dobrze. Najgorsze jest to, że muszę te katnapowe serce jakoś usunąć, ale nie wiem niestety za bardzo, jak to zrobić, no ale słuchajcie, jakoś to ogarniemy. Dobra, idziemy szybciutko do domku, tam, słuchajcie, się położymy, no i w końcu będziemy mogli chillować bombkę. Okej, czy wy to widzicie? Ja myślę, że tego się nie da nie zauważyć. Okej, powiedzmy, że ja tego nie widzę, ale się... Dobra, jednak widzę. Ka- Catnap?
Cześć!
A co ty? Dlaczego ty tak chodzisz? To jest trochę, to jest trochę straszne, Catnap.
Yy, bo ja, to są moje ćwiczenia na siłowni.
A, na siłowni ćwiczenia.
No, e, no, e, ja mam takie pytanie, bo nie wiem, czy widzisz, ale mam bardzo duże uszy.
Okej. No. No masz, no i co z tego?
No, a, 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 a czy wiesz, e, kto to jest? Ja taki taki rebus, dobra?
No.
E, bardzo miły, fałszywy,
Mhm. Mhm.
interesowny,
No.
różowy i plotkarski?
Nie wiem, nie znam takiej, nie znam, nie wiem, nie wiem, nie wiem, bo tam...
Zatrzymaj się, stop!
Co, no co? Ja chcę iść tylko do domu, bo się...
Słyszałem wszystko co do słowa! Czy ty był... Dlaczego to zrobiłaś?
Nie, nie, słuchaj, to nie jest tak, to nie jest tak jak myślisz. Co, co, ale co słyszałeś, co słyszałeś?
Tak, każdy tak mówi, że mówi, że nie to jest to, co myśli. Każdy tak mówi. Wiesz co, ja ci powiem tak. Ty, ty mnie zr... Ty po prostu mnie zraniłaś.
Nie, słuchaj, to nie jest tak jak myślisz, okej? Słuchaj, co, co, słuchaj, to, to nie jest zupełnie tak jak myślisz, okej? Ja jestem, popatrz, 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 popatrz. Widzisz, zdejmuję wszystko, zdejmuję maskę i tak dalej. Przyjaźnimy się, tak? Jesteśmy super ziomeczkami. Widzisz? Jest okej.
Aha.
Jest okej.
Eee, okej, to masz...
Czekaj, patrz, o.
Dobra, chodź do, chodź do twojego domku.
Do mojego domku?
Tak, ale chodź do ruin, bo tam coś zostawiłem.
Nie no, wiesz, tam nie ma nic, ale po co tam akurat?
Jest, jest, chodź! Wiesz co, jednak ci chyba trochę mogę wybaczyć to twoje plotkarskie oszukanie i wiem, że po prostu...
Nie, ale słuchaj, wiesz, to nie jest, to nie jest tak, bo ja, wiesz, to są moi przyjaciele i chciałam po prostu pomóc, dlatego że to wszystko jest, no, to dla ciebie.
O, skrzynka! Ciekawe, co w niej jest, nie?
No, to, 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 to są rzeczy, które ty mi zostawiłeś, także wiesz, tam ten.
No, otwórz ją.
No, ale po co?
Otwórz.
Ale po co?
No, otwórz.
Ale catnap, ale jest okej wszystko między nami, tak?
Tak, jest luzik, otwórz.
Na pewno?
Tak.
Okej, to, to dobrze, catnap, ja lubię cię bardzo, okej?
Ja tam zostawiłem tobie najlepszy prezent na świecie.
A, no dobra, no to okej. Okay. Co to? Oj, catnap, czekaj, nie, bo ja nie mam maski, nie mam maski, catnap, catnap, nie!